Witam serdecznie, mam na imię Damian. Będę prowadził dla Was kanał Poradnik Komputerowy. W dzisiejszym poradniku zaczniemy od czegoś podstawowego, ale czegoś, co przysparza dużo problemów użytkownikom komputera, mianowicie pobieranie aktualizacji automatycznych. Ściągają się, potem są z tym różne problemy, nie będę w to wnikał. Kto znalazł filmik, ma coś na celu, żeby to po prostu wyłączyć, więc pokażę, jak to zrobić skutecznie i tak, żeby się nie włączało więcej razy. Przechodzimy tutaj do, do panelu sterowania, następnie uruchamiamy Windows Update i tutaj zmieniamy ustawienia. Dajemy nigdy nie sprawdzaj, czy są aktualizacje, nie zalecane, ale tak włączamy. Warto też odznaczyć dwie pozycje, które tutaj są. Następnie zatwierdzamy całość i przechodzimy znowu do panelu sterowania, gdzie znajdujemy narzędzia administracyjne, potem usługi. Tutaj wciskamy literkę W, szukamy czegoś takiego jak Windows Update. Klikamy dwukrotnie i wybieramy stąd wyłączony. Tutaj spowoduje to to, że aktualizacja nie będzie uruchamiana po ponownym uruchomieniu komputera. A jeśli by się zdarzyło, że ktoś pobierze aktualizację, to po ponownym uruchomieniu nie zostaną one za, zainstalowane, dlatego warto tutaj wyłączyć tą opcję w narzędziach administracyjnych. Zatwierdzamy, sprawdzamy, czy pisze wyłączony i zamykamy całość. Takie rozwiązanie gwarantuje to, że aktualizacje nie włączą się więcej razy bez Waszej wiedzy. Dziękuję bardzo.